11 października w Liceum Ogólnokształcącym imienia Heliodora Święcickiego w Międzyrzeczu odbyły się uroczystości z okazji Dnia Patrona Szkoły oraz Dnia Edukacji Narodowej.
Dzień Edukacji Narodowej to jest wyjątkowe święto w kalendarium naszej szkoły, dlatego że Dzień Edukacji Narodowej to jednocześnie Dzień Patrona Szkoły, naszego profesora Heliodora Święcickiego, który od 1975 roku jest patronem naszego liceum. Jestem bardzo dumna z moich uczniów i jestem bardzo wdzięczna organowi prowadzącemu, że zaszczycili Państwo, pan starosta, pan wicestarosta, pani sekretarz swoją obecnością naszą dzisiejszą uroczystość. Młodzież się przepięknie przygotowała, jestem z nich bardzo dumna. To wielu utalentowanych ludzi, którzy śpiewają, recytują, występują publicznie. Także dzisiaj mogli zaprezentować swoje talenty. Warto powiedzieć, że jest to ta data 11 października bardzo ważna, dlatego gdyż za rok o tej porze będziemy obchodzić 80. jubileusz szkoły.
Uczestniczyłem w tym święcie z największą radością, gdyż nazwisko żony Heliodora Święcickiego zobowiązuje mnie do tego. Ta uroczystość napełniła mnie ogromnym wzruszeniem. Uczciwie mówię, że łza się zakręciła w oku i prawie że nie mogłem wygłosić przemówienia. Tutaj ludzie, młodzi ludzie zdobywają wiedzę, podstawy do dalszego kształtowania swoich losów. My jesteśmy zobligowani, zobowiązani do tego, żeby to im umożliwić. I widzimy efekty.
Liceum Ogólnokształcące to dla mnie wyjątkowe miejsce, ponieważ pracuję tutaj od 30 lat. Od 30 lat uczę języka polskiego, ale jestem też absolwentką tej szkoły. To jest takie miejsce, które ma swoją magię, ma taką specyficzną atmosferę, dobrą atmosferę i ja sobie nie wyobrażam życia ani pracy w innym miejscu. Po prostu wydaje mi się, że to jest moje miejsce na świecie i gdyby mnie ktoś zapytał, że gdyby cofnąć czas, co bym zrobiła, to podjęłabym taką samą pracę i w takim samym miejscu, niczego bym w swoim życiu nie zmieniła.
Od kiedy tylko skończyłem ósmą klasę, zależało mi na tym, żeby w przyszłości osiągnąć dużo, żeby mieć dobre wyniki także na maturze, żeby dostać się na dobre studia. Dlatego zdecydowałem się na wybór naszego liceum, bo uznałem, że to jest najlepsza szkoła, która zapewni mi najlepsze możliwe warunki do osiągnięcia właśnie tych moich planów i marzeń. I kadra pedagogiczna naszej szkoły zawsze skupia się na tym, żeby w tej szkole była dobra atmosfera. Myślę, że Trudno jest spotkać się w naszej szkole z taką sztuczną sztywnością. Myślę, że nauczyciele często pokazują nam także właśnie taką dobrą swoją ludzką twarz, są dla nas życzliwi, pomocni, wspierają nas w tym, co potrzebujemy.
W tym roku kończę liceum i z jednej strony się cieszę, że to koniec tej trudnej podróży, ale jednocześnie jest mi przykro, że rozdzielę się ze swoimi przyjaciółmi, z nauczycielami, których uwielbiam, z tą całą atmosferą, która jest świetna i panuje tutaj. No ale taka jest niestety kolej rzeczy i rozumiem, jak to wygląda.
Myślę, że młodzież się zmienia, dlatego że zmieniają się czasy i trendy, ale ja też myślę, że jeżeli będziemy się szanować wzajemnie, czyli ja młodzież, to młodzież też będzie szanowała mnie. Przez 30 lat mojej pracy w tej szkole nigdy nie doświadczyłam takiej sytuacji, w której bym czuła się niekomfortowo z moimi uczniami. Wydaje mi się, że bycie ludzkim w relacjach z uczniami owocuje tym, że ci uczniowie okazują mi wielkie wsparcie i wielkie serce.
Dużo zależy od tego, jaki jest nauczyciel, jacy są dla niego uczniowie, jaki jest nauczyciel dla ucznia i to wszystko, ale chciałabym, żeby to po prostu wszystko było połączone, żeby się każdy z każdym dogadywał i tego życzę, żeby po prostu to była zawsze taka przyjemność, żeby nauczyciele tak samo jak uczniowie mogli z uśmiechem przychodzić do szkoły, widzieć się i być po prostu szczęśliwi z tego, że są razem i mogą wspólnie się uczyć, bo uczeń uczy się od nauczyciela, a nauczyciel tak naprawdę każdego dnia też uczy się od ucznia.
Uśmiechaj się do każdej chwili, uśmiechaj, na dzień szczęśliwy nie czekaj, bo kresu nadejdzie czas, nim uśmiechniesz się chociaż raz.